W ciągu nieco ponad tygodnia już sześciuset pięćdziesięciu uchodźców z Ukrainy otrzymało w słupskim ratuszu numery PESEL. Od poniedziałku do soboty obsługuje ich ośmioro pracowników Urzędu Miejskiego. W najbliższy poniedziałek zmienią się nieco zasady wydawania numerków dla zainteresowanych otrzymaniem numeru PESEL. Będą one wydawane już nie tylko na kilka kolejnych dni, ale każdemu chętnemu. Nawet jeśli na wizytę w urzędzie trzeba będzie czekać dwa tygodnie lub dłużej. A sam ratusz dla Ukraińców ustawiających się w kolejkę będzie otwarty już w nocy z niedzieli na poniedziałek, żeby osoby oczekujące mogły schronić się przed niskimi temperaturami i napić się herbaty. Prezydent miasta Krystyna Danilecka-Wojewódzka zapowiedziała również, że wystąpiła do Rady Miejskiej o podjęcie uchwały, która pozwoli jej na przesuwanie pieniędzy przeznaczonych na pomoc uchodźcom między poszczególnymi działami budżetowymi. To ma spowodować, że miasto będzie mogło szybciej i sprawniej wydać te pieniądze na zakup na przykład obiadów czy niezbędnych rzeczy dla Ukraińców. Prezydent mówiła również o czystości w mieście. Poinformowała, że tereny należące do miasta, a to tylko jedna trzecia Słupska, teraz są sprzątane. Zaapelowała do właścicieli nieruchomości i małej architektury, by oni również posprzątali swoje tereny. Krystyna Danilecka-Wojewódzka zapowiedziała, że miasto rozpocznie akcję edukacyjną skierowaną do dzieci i młodzieży, by nauczyć młodych słupszczan zachowania czystości. Ma w tym pomóc również ponad tysiąc koszy na śmieci, które już niebawem pojawią się na terenie całego miasta. Prezydent nie wyklucza również, że jeśli właściciele terenów nie będą dbali o porządek na swoich nieruchomościach, po upomnieniach mogą otrzymywać również mandaty od strażników miejskich.